Cześć dziewczyny. Dziś dobrze dzień zaczynamy. Jest paczka od Iwony i od Roberta, proszę państwa. No, śniadania nie jadłem, bo mówię, kurde, w paczce pewnie jest jakaś żywność. To co ja będę tam, kurde, czarował? Jak ja nic nie mam. O. Nie widać, nie widać danych prywatnych. Ja taki prywatny jak, kurde, twoja teściowa, dobra. A, noża. No kurde, setki noży dostał, noża nie ma. Tragiczny człowiek. O, nie używał, a brudny. Kurde, dobra. Pięknie zapakowana, ten karton muszę wziąć. Proszę ja ciebie, czekaj, czy się nie pomyliłem z imion? Sprawdź na kartce, mam wszystko zapisane. Kartkę zgubił. O, na paragonie. Robert, Iwona, podpisać Torek. Pasuje. A. Także karton masz luks, normalnie do tej, yy, do tej szuflady w paczkomacie przystosowany. Muszę go sobie zatrzymać, bo jest idealny, żeby maksymalnie wykorzystać przestrzeń w tej szufladzie. A ona jest, nie wiem, z trzy złote tańsza, ta wysyłka średnia, nie? Zawsze trzy złote. Za trzy złote co można kocie kupić za trzy złote? Takiego Whiskasa pewnie by dostał. Hmm. Zobaczymy, czy jest tutaj żywność, czy się przeliczyłem i trzeba jechać po kebaba <laughs> na śniadanie. Panie, dawaj kebaba z kozła. Nie mam. To co to za kebab, kurde, jak nie śmierdzi. No. Dobrego kebaba to oni nie jedli. Nawet te Turki u nas. O. Dobra. Ostrożnie. To tutaj napis... A, bo to przeładowana paczka. A może to mi, kurde, na tym coś się rozwaliło i może przeładowali, ale... Nie, bo by to dłużej było gdzieś tam na sortowni. Ostrożnie. No będę ostrożny. Kurczę. Ale, zobacz. A nie, coś tutaj chyba jest, bo twarde. Albo to takie zabezpieczenie. Pomyślałeś. A nie, to będą te. Patrzę, już ziemia jest sadzonki. Przypomniało mi się, że przecież sadzonki są. Roślinność. Aha, w ten sposób. A ja odwrotnie chyba otworzyłem to, ale to nic. O, ale nie, no napis ostrożnie był tutaj. Wszystko odwrócone. Jakieś duperelki tutaj widzę. Jakieś specyfiki. O, piersióweczki. Ty, to chyba na to miał piersiówki. Małpki. Na wiejską do W W A. Oni tam, kurde, z pół miliona naszych podatków, kurde, na same małpki.
Dobra, ogórki po kozacku. O, świeżutkie. Zobacz. Jakie kurde, jaka zalewa mętna. Człowieku, tu wszystko może być. Na koniec tą zalewę jak siekniesz, to już jest dobrze. O, już mi ślinka leci. A. Dobra, to co na wierzchu najpierw sprawdźmy. O, ale fajne te. Nie widziałem takich jeszcze. E, napisy. Samemu się robi? Czy to gdzieś... Nie no, same musi być jakoś wytłoczon... wytłaczane albo coś. Jakaś drukarka. Albo jakiś stempel czy coś. No, się układa i się wybija może coś. Ogórki... Ee, ketchup. Ogórki... Ogórki ketchup? Keczupie ogórki? Taki o smaku keczupowym ogórasy. O, też super wygląda. Kurde, jeszcze od Olgi nie, nie zeżarłem wszystkiego. Nawet połowy nie zeżarłem. A już kolejna dostawa. Załatwiacze spraw, to nie wiem, czy to odpakowywać. YouTube nie lubią, ale jest podpisane. Nie lubią widoku jakichkolwiek butelek. <laughs> Od razu do kasacji takie filmy. To się nie nadaje do naszych y, tych głównych odbiorców, czyli ho, hom, homo. Na, na plecy. O! To jest ten, y, do orzechówka na plecy. To może i się smaruje. Musiał doczytać. No jak na plecy, no to chyba się nie pije plecami, nie? No, to smarować to czemu nie? Jak ma pomóc, to kurde, to można sprawdzić będzie, jak mnie będą pały. Na razie jest wszystko ok. Mam już pas od was. Mam już yy, ten nacieracze na plecy. Od Olgi też maść jakąś dostałem na plecy, stosowałem ostatnio i chyba ona pomogła, bo tam po dwóch dniach już było ok. To tutaj na, na odporność. No ja się nie uodpornię, jeśli to procentowe, to ja tam nie spożywam takich rzeczy. Yy, się informuję, najwyżej pójdzie to w zamianę za coś, jakieś inne dobra gdzieś kiedyś załatwię coś, ja takie rzeczy używam. Proszę państwa, tylko nie, nie, nie spożywam, ale używam. O, taśma, właśnie, się skończyła mi ostatnia taśma, albo nie odpakowuj, bo klej będzie sechł. Będziesz potrzebował to, yy, to naprawcza jest, to nawet jako izolacja mogę. A. Nie, to normalna chyba taka taśma, yy, ta srebrna. No, dobrze, to będzie. O. A. Będzie. O. Moje torby znajome. <laughs> Dzięki. O.
No, wypełniacze i to wszystko też pójdzie na wysyłki. Grzybki, których u mnie jeszcze nie ma. To grzyby, grzyby. No, ale już gdzieś za tydzień po tych wszystkich deszczach myślę, że, że będzie można, jak będzie czas, będzie można się przejechać pod grzybek. No i super grzybek pod grzybek. Lubię, uwielbiam. Mam jeszcze słoik od Olgi, więc już dwa słoiczki mam. Yy, tak. Będzie dobrze. Co tu? Zawiasy. O! No to takie rzeczy to idą u mnie. O. Do zawiasów. Kolejna buteleczka. Jaka to buteleczka? A, że się postarał, ładnie wszystko zapakowane, to musiało dojść. Mm, maliny będzie trzeba też posadzić, bo to maliny są. Serce, no serce, no serce to kurde kobieta dobra. A nie tam jakieś te na serce. A co to jest ciekawe? To może jakiś bez jest. Nie? Powącham. Nie, jakiś nalewak chyba. No ja tylko cukier czuję, ale tutaj może być zdyszka, wiecie, jak tam nisko, nisko procentowe, to tam mm, może nie nawęchnie nie do końca. Się doinformujemy i sprawdzimy, zobaczymy. Dobra. Na serce, na kręgosłup, kurde, na nogi jeszcze coś by się przydało. O, grzybek. Kolejny słoiczek, to już trzy. O, ładne słoiczki, ładne te etykiety, normalnie człowiek. Robicie to, kurde, profesjonalnie. Ale te to naprawdę mi się podobają. Naklejki. O. Podgrzybki, jak dobrze kojarzę, z Wrocławia. Z, ro, z, z okolic z, Rocł, w, z, z Wrocławia albo z Wrocławia. Znaczy grzyby to chyba nie, nie z miasta, no. Spod miasta. Papryka z miodem, o! To może z moim, a no tak, z moim, bo pisałeś, że gdzieś tam poszedł w użytek mój miód, a to może i w tych jest też mój miód, nie wiem już. Drobno pocięta papryka. Nie jadłem czegoś takiego w miodzie. Jakaś zalewa miodowa. No ciekawe. I to nie, nie sfermentuje, nie fermentuje? Nie, zawykowane. No? Będzie test. Ciekawa sprawa. No i co? Tutaj wszystko. Także się nie pomyliłem. Jedzonko jest. To bym papryczkę i ogórki pewnie bym zjadł na śniadanko. O. Ta. I tutaj sprawdźmy sadzonki. Sadzonki. Co to za sadzonki są? O, a tu jeszcze niżej coś jest. Zobacz, jest coś. Batoniki. To będzie śniadanie. Mega paka. Dla biszona. O.
No, maliny jak maliny się trochę posypały. A tu dla kota, no kurde, dla mnie tylko nie ma. Tutaj coś będzie dla mnie. Ajajajajaj. <laughs> Syfu narobiłem. Nic. Malina czerwona. No. A to malina czerwona też, dobra. Jest trochę tych pędów. Gdzieś posadzimy. Gdzieś posadzimy w miejscu, żeby sobie dziko rosło. A to malina żółta. Nie mam takiej. Czerwoną jakąś mam. Ładne sadzonki. No. Posadzimy. Dzisiaj może nie, bo deszcz. Nie? I mam robotę, bo dzisiaj króliki dla Emilki. Jednego złapałem, a drugi w norze siedzi, więc czekam aż wyjdzie. Dla papużek jest jedzonko. Dobrze, damy witaminki czy coś, zawsze się przyda jakieś te, jakieś rzeczy. No, tutaj zobacz, coś z miodem, a tutaj coś, jakieś banany. No, okej. Okej. O. Mm. I co tu? Czekolady! <laughs> To ja dopiero się wyzbyłem, żeby nie mieć czekolady, bo ja to dla mnie to na dwa dni, nie? <laughs> I znów przyszła czekolada. Kurczę, to tak się składa, ale tu na serce jest dobre, jest napisane, to trzeba jeść. Łączy nas krew. A, to z krwiodawstwa. Aha, to tym bardziej trzeba jeszcze wspierać, trzeba zjadać takie rzeczy. O, mleczna. No to co, no to do kawki będę powoli sobie łupał. Tutaj nawet z jakimiś z rodzynkami. No, także dzięki wielkie, już się martwiłem, że nic nie będzie na takie szy- na, na szybką konsumpcję. O, ale będzie. Czekolada, a później ogórki i papryka. I śniadanie eleganckie, a później bijemy królika. <laughs> Dzięki wielkie Robercik, dzięki wielkie Iwono za to, że wam się chciało y, to spakować i wysłać do mnie. No i też za zakupy, bo y, też bardzo, bardzo wspieracie mnie, kupując produkty ode mnie. Y, dzięki temu, że kupujecie, to się tutaj to wszystko odbywa, bo żeby nie wpływy ze sprzedaży, no to by nie było z czego, też czerwona, by nie było z czego się rozwijać, by po prostu albo było trzeba ukrócić, żeby mieć na swoje tylko potrzeby, albo, albo, albo kombinować co innego w ogóle, wyjechać gdzieś za granicę i, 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 i nie myśleć za bardzo w tym kraju. Dobra. Na szczęście e, mi to nie grozi, póki co jest żywność, e, kasa też jest, więc, więc nie ma co panikować, można iść do domu, się szykować na dzisiejszy dzień. Także dziękuję raz jeszcze, będziemy zapisywać, ale to później się przebiorę, e, zapiszemy Iwonkę i Roberta jako Torek, czy Tor, Torek. Znajdziemy miejsce i coś na bazgramy. Także powitajmy jeszcze dzień, żebyśmy wiedzieli, kiedy to się stało, kiedy to się odbyło. Proszę Państwa, dziś jest dwu, dwudziesty piąty, tak jest, środa. E, imieniny Bonifacego i Ingi. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym, i brykającym, kurde, aż koni spadły. No, ta, ta ściana mi się sypie powoli. Zobacz, tutaj się odkleja bubunio, tutaj pióro już dwa razy spadło. Trzeba było przykleić ten magnes jakoś. No, konie spadają, kurczę. Ja, będzie trzeba jakiś remont zaplanować, zbiórka yy, zimowa na remont, kurde, kanciapy. Dobra, już koniec świrowania, spadamy. I tyle. Przeoczyłem jeszcze jedne zawiasy. A na samym dole jeszcze było jesienne wsparcie farmy farmera oraz ferajny Robert Iwona. Dzięki. Klient nasz pan, niezależnie od warunków atmosferycznych, ale pomidory strzelają. Wodę pompują, a skórka już jest twarda. Niesamowicie i całe są twarde. Mm. Ale jakże dobre. Proszę państwa. Wszystkie pęknięte. Wszystkie. Kurde. Ech. To, to, to nie nazbieram, bo one nie poleżą. Jak chce, niech klient zbiera ile chce. Bo z tych pomidorów one nie poleżą. W lodówce być może. O, cały jest. Ciężko, ciężko. Te pomidory postrzelały. O. O. Kurde. Coraz ciężej jest. Z pomidorami. Normalnie wybuchają. Niestety. Będzie dwa kilo będzie. Styka. Kolejna oznaka starzenia się, proszę państwa. Królika nie mogę złapać. Jeden jest.
A drugi chyba będzie mniejszy. Dla Emilki, bo kurde większych nie idzie złapać, po norach się chowają. Także no, już ledwo się ruszam. Noże, woda, pałka i będziemy tutaj działać. Nie będę oczywiście nagrywał, bo było nagrane, jest odcinek. Jak ktoś e, chciałby zgłębić tajniki uboju, oprawiania bardziej królika, no to szukać na moim kanale, był film. Jest oglądany, no i tak jak przy, przepu, przypuszczałem, z takimi filmami jest tak, że są e, ludzie, co mięso zrywają na drzewie i są tacy, co mniej więcej wiedzą, o co chodzi, wiedzą, jak świat funkcjonował i funkcjonuje, tylko trochę inaczej, bo dzisiaj mamy rzeźnie, ubojnie, gdzie zwierzaki są, no niestety gnębione, męczone, są hodowle, gdzie y, też to się odbywa w warunkach y, no takich wiadomo, no wyobraźcie sobie na przykład, nie wiem, kurnik e, z dwudziestoma tysiącami kurczaków. <laughs> Może takich nie ma dużych, może się dzieli na mniejsze, żeby jak coś, to żeby jeden kurnik padł, a nie. Znaczy, żeby na przykład padło dziesięć tysięcy, a nie dwadzieścia, nie wiem. No ale jeśli przy królikach to widziałem, jak króliki są hodowane klatkowo w masowej skali, no to to... No niby dobrze, bo na, na, na klatce, no mają mało miejsca, wiadomo, siedzi w miejscu i żre. Um, no tak, no. Więc to takie chowanie, kurde, no wiecie, no jak masz baterię i podłączysz do gniazdka i ładujesz baterię, no. To tak samo królik siedzi w klatce, żre i rośnie. No. Yy, dobra, mniejsza o to i tak to chce, to tam yy, zrozumie, albo już rozumie, bo wie jak, jak działa świat. A kto nie, no to dalej będzie za yy, zwierzętami użytkowymi, że, że, że tak się nie robi, tak nie wolno i w ogóle. A ja mówię, jestem zdania, że zwierzęta użytkowe powinny być użytkowe, czyli jeśli chcesz mięso, to na mięso, z tym, że no w miarę możliwości, żeby te warunki były jak najlepsze, jedzenie cały czas bezstresowy odchów, no i przede wszystkim później na koniec, żeby to jak najszybciej się odbyło wszystko, bez cierpienia zwierzaka, bez zbędnych stresów. I tyle, bo dla zwierzaka to jest, wiecie, to, to żadnej różnicy nie ma, czy on dzisiaj, czy on za, za pół roku, to, to wiecie, no, żadnej różnicy nie ma. To jest, to jest nic, nie? To tutaj chodzi właśnie o życie i o odejście tylko. Tak jak człowiek, to wiecie, to jest bez, dla was bez różnicy. Czy wy dzisiaj, czy, czy, czy za ileś lat. Znaczy lepiej za ileś lat, bo można coś jeszcze zrobić w życiu, chociaż kto wie, czy to jest ciekawsze niż to, co nas czeka po śmierci, nie? No.
E, no, chodzi o to, że, że wywalone. Tutaj chodzi o to, żeby nie, nie cierpieć, nie? Tylko o to chodzi. O, dobra. Dosyć tego, kurde. Się rozgadałem niepotrzebnie na głupie tematy. O, idę robić robotę. Nie lubię ubijać królików. E, nieprzyjemne dosyć to jest. E, no ale skoro już je mam, no to trzeba to jakoś zrobić, żeby to miało ręce i nogi, czyli koniec ich musi być taki, żeby to nie poszło na marne, te ich życie, tak? No i moja jakaś praca. Nie, kocie? No, żeby królik łapał myszy, to by, kurde, do gara nie trafił. A póki co to tylko koty jakoś myszy łowią. To to jest kotka. Przed chwilą łakocie dostało od Tora. Właśnie trzeba wpisać. No, bo bym zapomniał. O. Iwona i Robert. Będą jako Tor. Thor. Ta postać z filmu, nie? Znaczy, czy tam z bajki. Był kiedyś. Nie, to film albo serial był. O! Delikatnie tam na Olgę weszło, ale to nic. Jest dobrze, w miarę. Jakąś konturkę by się przydało. Dobrze jest, Torek. Dzięki wielkie za paczuchę.